Witam serdecznie. Znajdujemy się na stoisku z obuwiem, które znajduje się od drugiej strony z tyłu Czarnej Owcy. W naszym asortymencie znajdziecie wszystko dla siebie, począwszy od butów wyjściowych, po obuwie turystyczne. Tutaj mogę pokazać coś w takim rodzaju. Obuwie sportowe. Również mamy obuwie na gorące dni, czyli klapeczki, sandałki różnego kalibru, buty siatkowe, które też są oddychające, przepuszczające powietrze. Buciki również są dla najmłodszych, dla dzieciaczków, dla pań. Buty wyjściowe, buty trampkowe. Posiadamy również znajome marki typu InBlue, Lee Cooper, Grisport czy Big Star. Uważam, że każdy tutaj u nas znajdzie coś dla siebie. Nasze stoisko jest czynne w czwartek, w sobotę oraz w niedzielę od godziny około 7 rano do 14 po południu. Zapraszamy gorąco.